Lejdi Madlen wydała na Instagramie oświadczenie w sprawie ataku na nią. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. O Lejdi Madlen jest ostatnio bardzo głośno na YouTubie czy Wykopie, ale podam szybki opis sytuacji dla osób niezaznajomionych z tematem. Na kanale Najlepsza Polska Dziennikarka wleciał film, gdzie jakiś mężczyzna zaatakował Lejdi Madlen w pewnym kebabie w Warszawie. Sytuacja miała miejsce przed galą Fis Universe. Następnie okazało się, że owe nagranie zostało przycięte w celu zmanipulowania materiału. Na uciętym filmiku widać, jak mężczyzna zaatakował Lejdi Madlen, podduszając ją. Jednak w dalszej części nagrania mężczyzna napominał Lejdi Madlen, aby nie pluła na niego i się zachowywała.
Co ty robisz? Czemu mi plujesz w twarz? Nagrywaj.
Link do nagrania macie w opisie i prawym górnym rogu ekranu. Lejdi Madlen za pomocą Instagrama postanowiła wydać oświadczenie w tej sytuacji. Jak ktoś jest zainteresowany, to może sobie właśnie w tym momencie zatrzymać i przeczytać to oświadczenie. Następnie Lejdi Madlen postanowiła opowiedzieć o całej sytuacji na swoim Instastory. I jak jesteście zainteresowani całym materiałem, jest też w opisie filmu, a w dużym skrócie. Lejdi Madlen tłumaczy, że ów mężczyzna zmanipulował całą sytuację, mówiąc, że ona go opluła. Owszem, przyznała się, że go opluła, ale tylko dlatego, że on pierwszy ją zaczepiał, ubliżał jej i groził oraz opluł ją jako pierwszy.
On zmanipulował to nagranie, on chciał odwrócić późniejsze konsekwencje i ja po tych sekundach, które zostały nagrane, powiedziałam mu, co ty robisz? Przecież to ty mnie oplułeś pierwszy. Skoro on powiedział, że został opluty, to czemu ty na przykład nie powiedziałaś? Czemu to nie zostało cholera jasna nagrane? Nie wiem, czemu to nie zostało nagrane. To on pierwszy podszedł do mojego stolika, a potem dopiero ja wstałam, ja go oplułam, a potem była ta cała sytuacja, to całe nagranie, a potem było jeszcze piętnaście innych rzeczy i zostałam ja przede wszystkim oceniona też przez pryzmat mojego wizerunku, przez pryzmat mojego ubrania.
Następnie odniosła się do sytuacji z Nitro, gdzie podczas jednej z gal uderzyła go w twarz, tłumacząc, że to Nitro był prowodyrem, zaczepiał ją i prowokował, a ona jedynie odpowiada na zaczepki w jej stronę.
Kopali to wczoraj, specjalnie kanały komentary odkopały to wczoraj, bo wiedziały, że będzie drama. Ale niech mi ktoś, niech mi ktoś pokaże jedną sytuację i niech mi znajdzie sytuację, w której to ja byłam prowodyrem e, jakiegoś zajścia. Ja odpowiadam na zaczep. To właśnie on mnie prowokował, on mnie prowokował wielokrotnie tymi filmami.
Na koniec swojej wypowiedzi zaatakowała kanały komentary, mówiąc, że kanały komentary sieją mowę nienawiści i wyrządzają ogromną krzywdę twórcom.
Większość kanałów komentary ma na pewno wielki wpływ na to, jak ludzie reagują na twórców, sieją mowę nienawiści, że jest przyzwolenie na hejt z ich strony, że, że wyrządzają naprawdę wielką krzywdę twórcom, naprawdę wielką.
Dziś natomiast otrzymaliśmy update w całej sprawie. Lejdi Madlen poinformowała na Instastory, że zna już tożsamość mężczyzny. Dodatkowo dodała, że wszystkie osoby, które jej źle życzyły, zgłosi do odpowiednich służb i podaje do sądu za wypowiedzi w internecie.
Informuję o tym, że wszystko zostanie zgłoszone do odpowiednich służb.
Spotkamy się w sądzie, ponieważ nie można czuć się bezkarnie w internecie. Ja
Ogólnie sytuacja jest bardzo zawiła i ciężko mi uwierzyć, aby ów mężczyzna zaczepiał Lejdi Madlen bez powodu. Jednak nic nie tłumaczy tego typu reakcji, czyli użycia siły względem drugiej osoby. Standardowo dajcie znać, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale, a ja tymczasem się żegnam i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!